Hej! Tematem tego materiału wideo będzie przybliżenie Wam i ocena gry niezależnej Solar dwa. Jest to druga część gry wydanej w dwa tysiące dziewiątym roku w ramach usługi Xbox Live Indie Games przez studio Murudai. Grę zaczynamy od wielkiego wybuchu. Założenie gry jest dość oryginalne i w przeciwieństwie do innych gier kosmicznych w tej nie latamy statkiem niszczących obcych czy asteroidy, lecz kierujemy ruchem tychże właśnie asteroid, które zderzając się z innymi ciałami niebieskimi rosną w masę lub zamieniają się w pył. W późniejszym etapie gry nasza asteroida rośnie do rozmiarów planety, a na tej z kolei, gdy będzie już odpowiednio duża, może wykształcić się życie, a mieszkańcy wytworzą nie tylko pole siłowe, które chroni planetę przed zderzeniami z asteroidami, ale także statki kosmiczne i działa, które będą w stanie odeprzeć atak innej cywilizacji. Tak, właśnie w tym proceduralnie generowanym świecie, czyli niezależnie w którą stronę zmierzamy, będzie na bieżąco generowany, a więc się nie kończy. Można natrafić na takie same obiekty jak nasze lub większe jak na przykład czarne dziury. Cel gry nie jest z góry ustalony, ale ogólnie chodzi o to, żeby rosnąć i z asteroidy samemu stać się czarną dziurą, która wchłonie cały wszechświat i pod wpływem kolapsu grawitacyjnego wywoła wielki wybuch. A wtedy zaczynamy zabawę od początku. W grze także można znaleźć nieliniowe zadania związane z każdym etapem rozwoju. Od unikania zderzeń w deszczu asteroid, po kradzież planet z innych układów gwiezdnych lub zgładzenie obcej cywilizacji. Żeby nie było nudno, po przejściu misji możemy spróbować swoich sił w dosyć oryginalnych wyzwaniach typu bitwa na śnieżki z użyciem planet. Lub spróbować swoich sił w zdobywaniu osiągnięć, z których kilka jest naprawdę trudnych. Dodatkowo, po wykonaniu misji w grze odblokowujemy możliwość zmiany ustawień świata, w którym gramy. Na przykład zmniejszając grawitację lub zwiększając prędkość poruszania się gracza. Swoje systemy gwiezdne i planetarne możemy zapisywać, więc niespodziewana czarna dziura nie udaremni naszych wielogodzinnych wysiłków stworzenia układu z dwunastu gwiazd lub układu z samymi żywymi planetami. A dzięki opcji Steam Cloud możemy się pochwalić swoimi osiągnięciami gdziekolwiek mamy dostęp do konta Steam. Jeżeli chodzi o szatę graficzną, to jest dosyć klimatyczna, a razem z elektroniczną, ambientową muzyką potęguje poczucie pustki i zagubienia w ogromie wszechświata.
Podsumowując, gra ma bardzo oryginalny pomysł i na tyle ciekawą realizację, że zapominamy, iż jest klasyczną grą zręcznościową rodem z Flasha i dzięki genialnym wyzwaniom możemy spędzić przy niej kilka świetnych chwil. Z całego serca polecam, zwłaszcza że nie jest specjalnie droga. Pozdrawiam, cześć.